Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Bardzo miło Was tutaj gościć. Dzisiaj mamy sobotę i w sumie nie miałam dzisiaj nagrywać. Miałam sobie dzisiaj wolne wziąć od nagrywania, ale postanowiliśmy, że pójdziemy sobie do parku. Dzieciaczki już tam czekają na mnie, także muszę się streszczać. Pójdziemy, pochodzimy sobie. Co się stało? Tak to właśnie z dziećmi jest. Jeden starszy, drugi młodszy i zawsze są jakieś shows. No dobrze, także idziemy. Jeszcze tam żeśmy nie byli, zobaczymy, jak tam jest i zabieramy Was ze sobą na krótki vlog dzisiejszy. Jesteśmy już w samochodzie, zwarci i gotowi i tak się zastanawiam, czy w tamtym parku w ogóle będzie, yy, yy, będzie można wziąć wózek i z wózkiem iść, bo nie wiem, jak daleko mi Milanek będzie szedł, a potem będę musiała go nieść.
Do you want bee movie? No. Bird movie? Maybe this. What? No, that that doesn't work.
Także pojedziemy, zobaczymy, yy, najwyżej chwileczkę, chwileczkę tylko się przejdziemy i będziemy wracać z powrotem. Okazało się, że wcale nie jest tak zimno. piętnaście stopni mama tutaj zobaczyła, że jest. A jak wyjrzałam prze-, przez balkon, to tak wydawało się, że jest o wiele, o wiele zimniej. Także już jedziemy.
Nie zamknęłaś.
A zaraz się zapnę, mamuś, nie bój się.
Where is it?
Tutaj ja zaraz sobie poradzę. Jedziemy. Julianek znalazł mapę. I gdzie jesteśmy? Pokaż.
To
O, tutaj. I gdzie będziemy szli? Pokaż. Tu jest niby river. Ja bym chciała dojść tutaj.
daleko.
O, daleko. A ile to pokazuje, że tu jest? Hmm, to biała, to nie. To jak wejść tutaj? O, wow. Musimy popatrzeć. Julianek tutaj obszedł teren i powiedział, że będziemy szli właśnie białą trasą. I ciekawe, jak nam długo zejdzie. Mamy niby dojść do rzeki Connecticut River. Mam nadzieję, że nam się to uda i że nie jest bardzo daleko.
No na pewno.
Mama mówi, że na pewno nam się uda.
No, no to uważaj.
Jesteś bardzo optymistyczna.
<laughs> To jest za daleko.
<laughs> Zobaczymy, ale chciałam wam pokazać coś takiego fajnego. Ktoś właśnie y, zrobił w drzewie. Mamy tu podpisy różne. O, zobaczcie, mamy podpisy. Nie wiem, czy widzicie, ale są rubie, różne. I tutaj zobaczcie, mamy taką twarz. Oczy ktoś zrobił, nos i buzię. No naprawdę. Pomysłowy. Tutaj też mamy różne napisy. Wow. Milanek to jest bardzo wygodny gość. Siedzi sobie tam i mu wygodnie trzęsie się. <laughs> Zaraz zaśnie może jeszcze. Julianek nam pokazuje, gdzie mamy iść. Ale czuć,
Ja nie wiem, ale to... Co? Ja nie wiem.
czuć, czuć lasem po prostu.
Co?
O, a tam nic nie ma przed nami. Fajnie? <laughs> Odpoczywamy. <laughs> Doszliśmy, warunki nie były łatwe. Później może jak będziemy wracać, to Wam pokażę, jakie są warunki, a my żeśmy się wybrali tutaj z wózkiem, to nie było takie proste, ale jesteśmy na miejscu i widoki są przecudne. Rzekę Connecticut River mamy przed sobą, jest szeroka i, i fajne tutaj są widoczki. Zaraz Wam pokażę. Milanek, jesteśmy na miejscu.
Sand, sand, get
Masz piasek? Milanek to piasek od razu.
sand.
Jak, Julianek, podoba Ci się? Tak. Warto było tu przyjść? No, nawet będziesz nas prowadził w ogóle z powrotem do domu.
Ale żeby nie zabrał nikt.
Hmm?
Muszę zrobić, żeby ktoś nie zabrał go.
Jesteśmy teraz na samym szczycie tej góry. Żeśmy weszli, później Wam pokażę, jak będziemy <laughs> schodzić na dół. Yy, zobaczcie, jakie fajne widoki. Trochę wieje wiatr, yy, ale już teraz przycicha. Mi się wydaje, że tylko taki był yy, napływ tego wiatru. Już teraz jest o wiele lepiej.
Don't go kissing on them.
Dobrze.
Don't check these stuff. Green.
Mhm. Zobaczcie, tu jest właśnie ta droga do tego widoku. A tutaj jest takie zejście i tam jeszcze idzie dalej i dalej i dalej na sam dół i będziemy musieli tędy wejść, zejść.
Mocy.
Tak jak Wam mówiłam, pokażę Wam tutaj, jakie mamy y, wąskie dróżki. Widzicie? <laughs> Jedna osoba się zmieści, no na ścisłego może dwie, ale widoki mamy przepięknie. Takie wąwozy. Fajnie. A ty, Milanek, co, boisz się?
Tak.
Tak. <laughs> Jestem już w domu, kochani. Chciałam tylko Wam pokazać, co kupiłam w sklepie. Robiłam tam Wam przebitki. To widzieliście mniej więcej, co tam było, ale chciałam Wam pokazać, co kupiłam to finalnie, można tak powiedzieć. Także mam tutaj fajny taki zestaw dla Milanka. I tu mam takie dwie bluzeczki, jedna na długi rękaw, druga takie na parączka i, i spodenki takie sportowe. I wydaje mi się, że to będzie fajna opcja yy, jako piżama. Naprawdę. Wydaje mi się, że to będzie fajne, bo takie przewiewne i takie jest właśnie cieniutkie, czyli na lato będzie idealne moim zdaniem. I jeszcze też mam taką piżamę. Ta piżama jest z długimi spodniami, ale też takie cieniutkie, nie są grube, także akurat na teraz mi się wydaje, że będą idealne. I mam fajną taką bluzeczkę i tu piszę nawet, że ta bluzeczka w ciemności się świeci, także fajnie, bo Milanek ma taką jedną bluzeczkę i bardzo ją lubi, w ciemności się świeci, zawsze chce ją zakładać do spania. I jeszcze trzecia opcja, taka. I tu mamy spodenki takie niebieskie i mamy taką bluzeczkę też fajniutką. I też to było bardzo, bardzo tanie. To akurat kosztowało trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, także naprawdę wzięłam to, bo też do spania będzie idealna, bo nie są grube spodenki, ani nie jest gruba bluzeczka. No i tak, i to by było na tyle w sumie, takie nasze zakupy. Nic sobie ja nie kupiłam. Ym, mama tylko bieliznę sobie kupiła yy, i to by było na tyle w sumie. Fajnie było się przejechać. Cieszę się, że kupiłam to, to już po prostu będzie na lato dla Milanka. A dla Julianka niestety nie, nie kupiłam żadnej piżamy. Szkoda, bo mu się też przydała. Chciałabym sobie jeszcze kolację zrobić, ale dokładnie nie wiem, co do, mam do zrobienia. I tak właśnie zastanawiam się, co tu zrobić. Zaraz zajrzę sobie do zamrażarki i postanowię wtedy, co i jak. O, mamy tutaj różności, jak widzicie. Wydaje mi się, że zrobię może krewetki. Tutaj mam już krewetki e, gotowe. Jedyne, co trzeba zrobić, czyli już obrane i ta żyłka też wzięta. I wydaje mi się, że szybko mi to pójdzie.
Dobrze, idę już jeść, tak żeście widzieli. Przepis Wam dałam i teraz będę go kosztować. Pięknie wygląda, takie łódeczki. Mm. Mm. Przepyszne. Naprawdę, przepyszne. Mm. Jestem jakoś bardziej przysunięta do kamery. O, tak lepiej. Mm. Idealne wyszły krewetki. I połączenie właśnie z cebulą, z tym selerem, z tym hot sauce. Są przepyszne. Mm. Polecam. Będę zaraz sobie siedzieć i zajadać. Zjadłam właśnie już tą kolację. Była przepyszna, muszę Wam powiedzieć. Ta łódeczka z tymi krewetkami wyszła naprawdę bardzo dobra. I polecam Wam, żebyście sobie zrobili i ocenili sami, co myślicie o tej porcji. Teraz tak sobie myślę, zastanawiam się, jutro będziemy szli do kościoła rano na ósmą trzydzieści, to tak sobie pomyślałam, że zrobię teraz naleśniki, a jutro zrobię właśnie filling do nich i będę robiła go z, z jagód leśnych. Także taki mam plan, zrobię te naleśniki, a potem na końcu Wam pokażę nasze śniadanie rano. Dobra, zabieram się za robienie tych naleśników, żeby jutro już mieć wszystko gotowe i tylko odsmażyć sobie ten naleśnik. Ciasto gotowe. Tutaj mamy też, trzeba poczekać piętnaście minut i będziemy smażyć. Także już są gotowe na jutro. Jutro po prostu zrobię ten farsz do naleśników, to Wam pokażę efekt końcowy. A tak chciałam się z Wami żegnać. Dziękuję, że byliście z nami. Krótki ten vlog, ale, ale postanowiłam, że go wrzucę. Czemu nie? Podzielę się z Wami, co robiłam. Także dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Postawcie kciuka w górę, jeśli podobał Wam się film i zasubskrybujcie mój kanał. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Także dziękuję Wam, kochani. Do zobaczenia następnym razem. Miłego dnia lub też wieczoru. Zapraszam ponownie. Buziaki. Pa, pa!